Witam Państwa serdecznie na panelu pod tytułem Onkologia personalizowana. Witam serdecznie obecne tutaj Real World panią profesor Marię Sąsiadek, Katedra i Zakład Genetyki Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Witam serdecznie. Witam serdecznie panią profesor Beatę Jagielską, prezesa Polskiej Koalicji Medycyny Personalizowanej, prezesa Zarządu Szpitala Grochowskiego w Warszawie. Witam serdecznie. I witam serdecznie w formule online pana profesora Rafała Dziadziuszko, Katedra i Klinika Onkologii i Radioterapii Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Proszę Państwa, no właśnie, poprzedni panel miał tytuł Toys for Boys, a tutaj mówimy Toys for Girls and Boys chyba, jeżeli chodzi o medycynę, onkologię precyzyjną. Proszę Państwa, ja tytułem wprowadzenia poproszę o prezentację, bo obiecałem, że przedstawię następny z indeksów. Ja nie chciałbym Państwa zanudzać indeksami, rankingami, ale mówiłem o indeksie zrównoważonego rozwoju. Tutaj jest bardzo ciekawa inicjatywa europejska indeksów Future Proofing Healthcare. Idea rankingów indeksów polega na tym, że nie name and shame, że powiem po staropolsku, czyli nie chcemy pokazywać, że ktoś jest ostatni, to jest źle, tylko chcemy po, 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 podyskutować, dlaczego ci wyżej osiągnęli te, te miejsca. I pani profesor Jagielska, która była współautorką tego indeksu medycyny personalizowanej europejskiego, tu pokażę grono współautorów. To byli zarówno etycy, jak i genetycy, jak i byli ministrowie zdrowia, jak i eksperci medyczni, działacze na rzecz praw pacjentów. No i pani profesor Jagielska reprezentowała onkologów i reprezentowała jednocześnie Polskę, no i tą Europę Centralną i Wschodnią, jak my to ładnie nazywamy, w tworzeniu tego indeksu. I proszę Państwa, ten, ten indeks, znowu pokażę tą termomapę, którą pokazywałem przy indeksie zrównoważonego rozwoju. Przypomnę Państwu, Polska tam zajęła, tutaj przeskoczę na ten slajd zbierający wyniki indeksów. Proszę zauważyć, Polska wtedy zajęła dwudzieste trzecie miejsce na trzydzieści krajów z dwa tysiące dziewiętnastego indeks o systemie ochrony zdrowia ogółem. Indeks medycyny personalizowanej w dwa tysiące dwudziestym został zrobiony, było trzydzieści cztery kraje, no i Polska zajęła, proszę Państwa, niestety tutaj miejsce dwudzieste szóste. I jeszcze raz mówię, my, my nie chcemy tego podkreślać, że Polska zajęła to dwudzieste szóste, chociaż rzeczywiście no, infrastruktura ochrony zdrowia została, spozycjonowała Polskę na dwudziestym dziewiątym miejscu na trzydzieści cztery kraje. Infrastruktura i zdrowia na dwudziestym trzecim miejscu też widzimy, że, że to, ta informatyzacja jest tutaj kluczowa.
Produkty i technologie medyczne na dwudziestym trzecim miejscu i usługi zdrowotne na dziewiętnastym miejscu, ale jeszcze raz chciałbym podkreślić Czechy dwudzieste pierwsze miejsce i w tym infrastruktury na przykład i, i zdrowia siódme miejsce Czesi na trzydzieści cztery krajów, więc rzeczywiście można pewne rzeczy poprawiać i osiągać efekty. To były cztery kategorie, jeszcze raz przypomnę: infrastruktura zdrowia, infrastruktura i zdrowia, produkty i technologie medyczne i usługi zdrowotne, które były oceniane w tym indeksie medycyny personalizowanej. Polska dwudzieste szóste miejsce na trzydzieści cztery kraje i w tych poszczególnych kategoriach, proszę zauważyć, Finlandia, Austria, Holandia pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o infrastruktura zdrowia, Polska na dwudziestym czwartym miejscu, infrastruktura i zdrowia, Polska na dwudziestym dziewiątym miejscu. No nas cieszą inicjatywy i zdrowia, o czym też panie profesor, myślę, też będą i pan profesor wspominały, czy to i recepta, czy i zlecenie, no ale dostęp do dokumentacji medycznej, przepływ danych w systemie i widzimy, że ciągle w Polsce nie działa tak jak w innych krajach. Portugalia, no Estonia, proszę zauważyć, pierwsze miejsce tutaj w infrastrukturze i zdrowia, czyli uczmy się też od krajów, w których byśmy często nie myśleli, że możemy się nauczyć. Proszę zauważyć produkty i technologie medyczne, o tutaj Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Polska na dziewiętnastym miejscu, usługi zdrowotne, Holandia, Wielka Brytania, Dania, Polska na dwudziestym trzecim miejscu. To jest cały czas indeks medycyny personalizowanej. No i proszę Państwa, ten panel ekspertów, który oceniał to z perspektywy Polski, stwierdził, że jest takich sześć kluczowych warunków rozwoju medycyny personalizowanej. Oczywiście zaraz będziemy mówić o onkologii precyzyjnej, wzrost finansowania ochrony zdrowia i to myślę, że wszyscy się zgodzimy, że to jest w ogóle fundament dla systemu ochrony zdrowia, żeby on się rozwijał i to on warunkuje przede wszystkim ten wzrost finansowania, zmianę modelu organizacji systemu ochrony zdrowia, zakończenie procesu informatyzacji ochrony zdrowia i tworzenia systemów gromadzenia i udostępniania danych medycznych na potrzeby pomiaru efektywności zdrowotnej. Tutaj eksperci założyli, że do dwa tysiące dwudziestego piątego rozszerzenie dostępu do diagnostycznych testów genetycznych dla wszystkich nowotworów w oparciu o wytyczne towarzystw naukowych oraz tworzenie narzędzi monitorujących ten dostęp do dwudziestego piątego roku, włączenie do programów nauczania medycznego informacji na temat dostępności do procedur umożliwiających wdrażanie medycyny personalizowanej, tutaj inicjatywa C M K P do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, edukacja pomocniczych kadr medycznych. My mówimy o kadrach, pan profesor Jasem podkreślał, że lekarz i pielęgniarka mają bardzo dużo działań związanych z procesem terapeutycznym, to trzeba odciążyć. Pan profesor Bidziński, no, profesorowie w swoich wykładach podkreślali to, że lekarz powinien koordynować cały proces, ale jednak powinny być kadry, no tutaj akurat mówimy o koderze medycznym, o, o asystentach medycznych i uwzględnienie w rozwoju medycyny personalizowanej perspektywy pacjenta, która oznacza dostęp do danych medycznych oraz partnerską komunikację między lekarzem a pacjentem. Wszystko do dwa tysiące dwudziestego trzeciego Roku. Te indeksy są, te raporty są osiągalne online i zapytam panią profesor Beatę Jagielską. Po pierwsze komentarz jako współautora indeksu europejskiego, czy takie indeksy, w tym przypadku medycyny personalizowanej w kontekście onkologii precyzyjnej, mogą wytyczać pewne kierunki, no bo to jest pierwszy indeks, który porównał kraje, trzydzieści cztery kraje europejskie, plus jeszcze Kanada, Izrael, jak wygląda ten aspekt, te, ten aspekt systemu ochrony zdrowia. I druga sprawa, też bardzo bym prosił panią profesor, żeby jeszcze raz przybliżyła ideę medycyny precyzyjnej, czy też onkologii precyzyjnej, też w kontekście tych rekomendacji, które tutaj pokazuje zespół autorów przygotowanych na bazie też dyskusji wokół tego indeksu medycyny personalizowanej przez Polską Koalicję Medycyny Personalizowanej. Uprzejmie proszę panią profesor, tu jest mikrofon.